To jest głos do twojego serca. Jezus Chrystus, Mesjasz, Zbawiciel Wszechświata, jest dany ludzkości, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. On, żeby ludzkość nie zginęła z Jego własnej ręki, zszedł na ziemię jako człowiek i dał się ukrzyżować za grzech ludzi. Poselstwo Ewangelii jest człowieka. I On przyjdzie, i to przyjdzie w wielkim stylu. Przyszedł do mojego życia i zmienił mnie, zmienił mnie, zmienił. Zawołaj do Niego. Zawołaj do Niego. Alleluja. Szolokotororoho. Wywyższamy Ciebie, Jezus.